Cześć, a dzisiaj poznasz moją opinię na temat sera camembert zioła prowansalskie President. To jest jeden z moich ulubionych serów camembert, a to z tego względu, że ma on naprawdę unikalny i przyznam szczerze niepowtarzalny smak. Jeżeli chodzi o cenę takiego produktu, no to ja jak dobrze pamiętam za około 8 zł zakupiłem taki ser w sklepie spożywczym, a zatem cena dość adekwatna, myślę też do ilości, ponieważ tutaj mamy 120 gramów, jak sami widzicie, sporo tego sera znajduje się w środku. Natomiast to, na co na pewno warto zwrócić uwagę w pierwszej kolejności, to oczywiście składniki. Zawsze pamiętajcie, sprawdzajcie, co jecie. No i tutaj mamy składniki następujące: mleko pasteryzowane, sól, zioła prowansalskie, stabilizator, chlorek wapnia, podpuszczka mikrobiologiczna, bakterie fermentacji mlekowej, no i to Penicillium candidum. No i dodatkowo produkt może zawierać orzechy, tak? A zatem jeżeli gdzieś tam macie alergię, no to zwróćcie na to na pewno uwagę. No i jeżeli chodzi o wartość odżywczą, na dole mamy tabelkę podana w przeliczeniu na 100 gramów produktu 457 kalorii, tłuszczu 32 gramy, 20 gramów, w tym kwasy tłuszczowe nasycone właśnie 20 gramów, poniżej pół grama węglowodanów, w tym cukry poniżej pół grama, białko 17 gramów i sól 1,7 gramów, a zatem tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o masę netto, wartość odżywczą, skład, no i generalnie samo opakowanie, prawda, tak to się wszystko prezentuje z zewnątrz. Natomiast oczywiście nas interesuje również smak i zawartość tego opakowania, zatem sobie tutaj otworzymy właśnie ten serek. Zobaczymy, jak to prezentuje się w środku, a zatem otwieramy sobie tutaj śmiało, bardzo łatwo oczywiście można sobie taki serek otworzyć. Myślę, że nie powinno być z tym jakichś większych problemów, a zatem otwieramy, rozrywamy, no i tak to się prezentuje w środku. Myślę, że bardzo ładnie, bardzo apetycznie, myślę, że zawartość jak najbardziej zachęca do zjedzenia takiego produktu. No i teraz sobie może kawałeczek ukroimy, pokażę Wam, jak to prezentuje się po przecięciu, też po przekrojeniu kawałka takiego sera. No i tak, prezentuje się w następujący sposób. Tutaj sporo tych ziół prowansalskich, jak sami widzicie. Tutaj w środku bardzo ładnie to również się prezentuje, a zatem myślę, że jeżeli chodzi o wygląd, no to tutaj jak najbardziej bardzo wysoka nota. Natomiast jeżeli chodzi o zapach, myślę, że dość charakterystyczny właśnie dla serków camembert, bardzo fajny, bardzo przyjemny. No i teraz jeszcze spróbujemy sobie oczywiście smak, a zatem próbujemy.
No i szczerze mówiąc powiem Wam, że jest to smak przepyszny. Ja tutaj wystawiam notę 9,5 na 10, bardzo wysoka nota, to z tego względu, że tutaj bardzo fajnie, intensywnie wyczuwa się właśnie te wspomniane wcześniej zioła prowansalskie, które w miarę dominują ten smak, ale też oczywiście ten serek się w bardzo fajnych proporcjach wyczuwa. A zatem tutaj jak najbardziej mogę Wam polecić ten ser camembert, jeżeli lubicie sobie na przykład go dodać gdzieś tam do kanapek, tak, no to jak najbardziej warto to zrobić. Ja też lubię sobie nieraz skroić na to wszystko, na taką kromkę chleba właśnie z tym serkiem jeszcze pomidora. No i fajnie to naprawdę wszystko się komponuje. Jeżeli też tak lubicie, no to zostawcie polubienie pod filmem. Ja też jestem ciekaw Waszych spostrzeżeń w tym temacie. Koniecznie napisz mi w komentarzu, co Ty sądzisz na temat tego sera camembert President. A tymczasem to wszystko. Zachęcam do subskrypcji i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.